Kiedy byłem kilkuletnim chłopcem, rodzice i dziadkowie uczyli mnie, że biel i czerwień to barwy naszego kraju. Że są niezwykle ważne i na zawsze ze mną pozostaną. Kilka lat później wyjaśnili mi, że władze PRL nakazują zdejmować te barwy przed świętem Konstytucji 3 maja. Myślałem wtedy, jeśli są ważne, dlaczego ktoś chce je zdejmować? Jednak szybko to zrozumiałem. Dziś, kiedy słyszę Mazurka Dąbrowskiego i widzę powiewające pod błękitnym niebem biało-czerwone flagi, czuję w sercu niezwykłą siłę. Wzruszenie, odwagę, radość. Nie potrafię tego nazwać. Wiem, że też to czujesz, bo to jest w nas, w twoim i moim sercu. Traciliśmy niepodległość, znikaliśmy z mapy świata, przelewaliśmy krew w powstaniach i wojnach, przechodziliśmy piekło reżimów. Nie poddaliśmy się. Teraz pokażmy sobie i światu, że biel i czerwień, orzeł w koronie, Polska to my, ty i ja. Bądźmy dumni z naszych barw. Naprawdę mamy powody.